Nie.
Witam was wszystkich.
Dzień dobry, w dzisiejszym odcinku Szymon się z wami przywita.
Witajcie. Ze mną jest Sołacki oraz Lillard i zagramy kolejny raz w World of... O kurwa, War Thunder.
World of Thunder, okej, mate.
Chcesz coś nam powiedzieć o czołgach?
Nie.
To mów.
Proszę, powiedz nam o Shermanie M cztery.
Cały odcinek, całe dwie godziny się przygotowywałeś.
Ale ty nie wiesz. Nie przygotowałem się do tego.
Powiedz, powiedz nam, dlaczego wygrał drugą wojnę światową.
Nagrywamy odcinek. Kto wygrał wojnę? Co?
Sherman, dlaczego wygrał drugą wojnę światową?
Sherman nie wygrał drugiej wojny światowej, co ty pierdolisz?
No to kurwa mów o tym!
To był... To była chujnia.
No właśnie, no to mów.
Jeden strzał i się zapala jak pudełko zapałek, tak mówili Niemcy. Tak naprawdę T trzydzieści cztery zmienił losy wojny. Nie ten M trzy, którym teraz jeździsz.
A czemu? Pieprzaj.
Amerykanie myśleli, na początku wojny myśleli, że ilość dział
To było gówno.
Ogórek szmato!
jest, że ilość dział jest najlepszym rozwiązaniem.
Wype- wyprzedziłem Szympona.
A, tak.
Oczywiście, że tak.
Tak.
Kurwa, ogórek, dajesz, dajesz, nie driftuj. <laughs> No i kurwa, zadriftował za bardzo.
Strasznie zjebali fizykę czołgów. Po tym update'cie.
No nie wierzę, że to gówno mnie wyprzedza.
Co, Szymon?
No.
No.
Abrams by się tu przydał, kurwa, wtedy to by ich naprawił.
<laughs>
Drift, szmato. Szymon.
Wow, masz, masz już B T pięć.
I fiksie.
Ale to był rezerw.
A. Chodź Kuba, weź ten, to cię pociągnę w górę.
Ale co, ogórkiem to ja jestem szybszy od ciebie.
A tak. No, no to ciągnij mnie!
Ej, panowie, utknąłem.
No to powodzenia.
Nieważne. O! Oj! O! Podczepiłem się pod...
Dobra, wiesz co, jedź. Czekaj.
Cimci rymci.
Zero. Jedź Kuba. Tylko nie zgiń. No, Szymon.
Na hardcora!
Szymon. <laughs>
Co?
Powiedz nam proszę, czemu T trzydzieści cztery wygrał wojnę.
Dajcie mi dokończyć.
O kurwa, drifty.
Nie dokończyłem tam, dopóki mi Sołacki nie przerwał. Jest tak, że...
Ale to jest oczywiste, że Amerykanie są głupi, byli głupi, zawsze będą głupi, okej? Dawaj.
Zacznijmy od tego, że...
Artillery fire! Run!
Run, my brother!
O kurwa.
Że Niemcy
Ja pierdolę.
Jest, John.
budowali czołgi na jakość.
Dlatego przegrali.
Amerykanie zaś... O, uwaga, Kuba przed tobą, znaczy koło ciebie.
Nie, nie.
Co?
Chowaj się, chowaj się.
Pomocy.
Czekaj, czekaj.
Co kurwa?
O kurwa, nie przekręciłem działa, nie zdążyłem.
Jeszcze do tego jebaki. Nic z nim nie grałem.
Kurwa, gąsienicy nie mam, zniszczyli mi gąsienicę.
Strzelaj!
Czekaj.
Szukam okienka. <laughs>
Kurwa! Dłużej, szybciej przeładowujesz, pomóż mi!
No ale target undamaged.
Wieża nie działa.
Szuka okienka!
Kurwa, po chuju fest, nie mogę się ruszać.
Żeby mógł strzelić!
No ale to on, on mnie olewa, bo wie, że ma mnie na hita i tak.
Kurwa, po chuju fest.
Target undamaged, kurwa. Nie mówię.
Nic nie mogę niczym strzelić, kurwa, pierdolony.
Szukaj okienka!
No to kurwa, ile jest okienek? Na żółto mi świeci celownik, jak jest okienko?
Powinno na zielono, ale to zależy od twojej amunicji także.
Kurwa, okienko, stanowisko kierowcy.
Bęk! No strzeliłem w okienko, nic się nie stało.
Ja pierdolę.
Szczeli, ja strzelam.
No świecił mi na zielono. <laughs> No kurwa, target undamaged. To ma mocniejsze okienko niż ja strzał.
No!
Jeszcze się kurwa palę, zajebiście.
Jolo. No to kuźwa włącz się.
No,
Chodź tu, Szymon. To...
nie mogę, nie mam, pierwszy raz gram w to.
Chodź tu, przeciągnę cię. No to zdychaj.
Chuje. Nic mi nie działało.
K-mate. Gdzie on jest, Kuba?
Dobra, i tak długo wytrzymałem.
U. O tu jest.
Kuba, gdzie... <laughs> Gdzie on jest? U!
O tu.
Gdzie?
Celuj.
<laughs> Dobra, chuj, jadę. O, cześć.
Ja się reperuję, więc się nie ruszę.
Trafienie krytyczne, YOLO! Swag!
Czekaj, okienko miałem, daj mu przyjechać.
<laughs> Okienko!
Czekaj, czekaj. O! Kurwa, nie mogę, reperuję się. No i świeci mi na zielono. Jestem w tym hotspocie.
Dobra, teraz już kurwa nie strzelę w okienko, bo przejdzie w puste miejsce. Strzelę w głąb czołgu.
O, hit! Hit jest, hit! Jeden, kurwa, expa.
Dawaj, zbieram wszystko na siebie.
Kurwa, zbiera agro, pierdolony.
Jest na zielono, tylko że...
Jak wy się respicie na punkcie C? Nie rozumiem.
Czas, czasami można, czasami nie. Wiesz, War Thunder i bugi. Casual. O, zniszczyłem, dobra.
Wow! Ja cię.
Jak, e, Kuba, dam ci dobrą radę, jak strzelasz w czołgi i jak ci się pokazuje ten X-ray.
To rób drifty.
<laughs> Jak ci się pokazuje ten X-ray, to patrz.
Brum, brum!
<laughs>
Widziałeś ten drift?
Tak. Jak ci się pokazuje ten X-ray, staraj Przestańcie mi przerywać!
E, Artur, wytłumacz mi jedno.
Iu.
O, welcome to my world.
Jak, jak...
Zniszczyłem samolot!
I ktoś mnie zniszczył!
Czołgiem!
Wow.
Przez co?
What the fuck?
Roz...
Ground unit destroyed. What the fuck? Zabiłem kogoś daleko.
Kurwa, ktoś przestrzelił przez całą mapę.
Ja zniszczyłem samolot. To jest popie, po, pojebane.
Nie było na materiale, nie liczy się. Si.
O tyż ma to. Na pewno będzie, że zestrzeliłem coś.
Deal. No kurwa nie. Aż, aż to zamarzę.
No bez kitu leciał na mnie. Jak będzie na was, jak będzie na
Res się.
Bambo po...
was leciał samolot, to zacznijcie do niego strzelać z K M u.
Jestem, jestem preśnięty.
Rozwaliłem.
Dobra, Kuba, jak będziesz mieć tego X-raya, to staraj się zlokalizować skład amunicji i to strzelaj przeważnie.
Jaki X-ray, kurwa. A jak się robi X-raya?
No i jak... No jak ci pokazuję, jak strzelisz, czy będzie penetracja, to ci pokazuje, jakąś część przez spenetrowałeś.
Penetration.
Albo strzelaj w skład amunicji, albo w silnik, albo w załogę.
Ja penetruję zawsze tył.
Interesting. O kurwa, mam aż dwadzieścia cztery bomby. Ameno.
Twarda jak skała, powinno być twarda jak skurczybyk.
Twardy jak skurwibąk.
Twarda jak twoja mama.
Siedem bomb, gwiazdka, kurwa.
O!
Co już?
Patrzcie, ile punktów! Deal with it! O, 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 o.
Shadow! Kurde, nie zdążyłem się wyjebać.
<laughs>
Ile punktów? Ile punktów? Jestem ostatni? <laughs> Bitches, jestem w połowie.
Jestem drugi, bo Szymon się.
Obczajcie to! O! O! Fo, o, o.
Nie widzę cię.
No też ma to.
<laughs> Now suck it up.
Suck my...
To potrwa dłużej niż myślałem. Dobra, jestem ready, lecimy dalej.
Wręcz idealnie do boju. Fuck. Do boju. Yes. Je, jakaś inna mapa. Szymon!
Hmm?
Ja mam fab foldery fab folderów.
Wypowiedz się o naziść...
Bo jak wy
What the
<laughs>
ciągle mi przerywacie, jak macie, jak widzę, macie coś lepszego do powiedzenia, no to przepraszam.
fuck?
Znaczy wszystko, co mówimy, jest bardziej lepsze, no ale...
A no dobra, no to
Bo wiesz, że przed nagraniem płakałeś, że nie będziesz nic mówić, bo jesteś małą cipką, która nie potrafi się wypowiedzieć.
chciałem. E, na której bazie się respimy? Chodźcie na północnej.
Ale kurwa lagi.
Ja nie wiem, ja, ja nie wiem, co ja zrobiłem. Pewnie się zrespimy w innych.
Ale lagi. Ja pierdolę.
Dobra. Mówię na północnej.
Lac... Jedziemy na A?
O, Sołacki. Nie na C, na C, na C, na C. Zawracaj.
Ale to... Kurwa mać.
Zawróć, tak jesteś szybszy.
Amerykańskie czołgi są takie wysokie.
Co?
Jakie?
Są takie wysokie.
Ale jakie?
No wysokie.
Ale jakie czołgi?
Czy amerykańskie.
Kogo?
Jak na przykład nie...
Afryk... Afrykańskie?
Amerykańskie. Hamburgerów. Jak na No, jak na, jak na przykład podjeżdżam pod Niemca.
Amerykańskie, a. No co ty robisz, debilu? Jedź do przodu, bo nas zabiją.
Patrzę się na Niemca, to nie mogę strzelić w okienko!
No i co ty robisz?
Nie.
Próbuję strzelić w okienko!
Chciałem cię rzucić, ale pomyślałem, że to by było...
Ty dawaj się złączymy linami i mnie zrzucisz.
Już to robiliśmy.
I co?
<laughs> Ale zajebisty efekt był.
Dobra, lecimy.
No, chodź!
Lecimy na C!
No ty głównie.
Punkty są ważne. <laughs> Tak nikogo nie zabije. Kurwa.
A ja tyle miałem punktów na poprzedniej bitwie, że już jestem spełniony.
Ej, gdzie jest C? Tam na dole?
Mhm.
Nie, co jest na górze?
Tylko uważaj, bo na C zawsze jest rozpierdol.
Dlatego tam jadę. Nauczę ich grać.
YOLO!
Okej.
Widzę jakąś jebaną kurwę nazistowską. Giń, skurwo chlaście.
Jakby ktoś się zastanawiał, w jakie czołgi iść, od razu odradzam Niemców.
Mówiłeś.
Jest to kur-, no to muszę powtórzyć jeszcze raz, bo jest to kurwa plaga tej gry.
Mm, nie do końca.
Tej...
Nie grałeś pan...
Tiger ma gorszy...
Nie grałeś Panterą.
Tiger ma, goj-, ma gorszy armor, e, ma gorszą zbroję od M cztery A jeden. Coś tu jest kurwa nie tak.
Polecam... Polecam ruskich. Ruscy są najlepiej w tej grze.
No na to wychodzi na razie. Zobaczymy, jak będzie Amurika.
No, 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 no. Zobaczymy na wyższych tierach, jak będzie z Muriką.
Na razie mi się Ameryka bardzo podoba.
Chłopaki, na razie nikogo nie widzę.
Zobaczymy, jak na trzecich tierach będzie. Bo jestem...
Jak, o ile w ogóle drugie jeszcze blokują.
No, no, bo wygląda... Sytuacja przedstawia się tak, że
Dobra, jadę na C, jolo.
nie całe drzewko amerykańskie jest odblokowane. Jest tak jakby jedna trzecia.
Kurwa, jumpy robię jak jebany kurwa jeep.
Coco Jumbo!
Kanga.
Nie.
I'm in love with the coco.
Ciekawe, czy zdążę.
I'm in love with the coffee.
Jijo, jijo. Zdążyłem.
No skurwy fiksie.
Zone capture. Czemu mam się reperować?
Nie, nie, nie musisz. No, możesz mi kurwa nie pchać.
Czekaj. Ja tu zielone punkciki widzę.
Ja też. No kurwa i pan. A, schował się. Nie, nie schował się. Czemu strzelamy do niego przez skałę? What the fuck?
Lol. Czemu zniknął?
Nie, nie, bo straciliśmy go z pola widzenia chyba. On chyba tam jeszcze siedzi, skurwysyn. Chociaż chuj wie.
Trzeba się schować.
Po co?
Tak dla jaj.
Aha.
Ktoś mnie podholuje.
Rozpędzaj się.
Lox.
Nikogo tu nie ma? Chodź za mną, mój teammate.
Rozpędzaj się, ogórku. Mam cię kryć, Artur?
No, nie wiem, jesteś gdzieś na górze? A, nie.
Czekaj, nie, nie bardzo.
Pomóż mi!
Dobra, ranię go.
Znaczy, bo jestem na dru-, bo jestem na drugiej, na drugiej stronie
Płonę.
Aha, one shot down.
mapy. Dobra, gdzie macie tam czołgi na C? Bo mam bombowca, ale chyba mnie zaraz strzelą.
Dobra, ja płonę. To tu jest Shermi, tam gdzie um umrę teraz.
A dobra, widzę to. I mam cały czas walić w jedno miejsce, żeby go rozwalić, tak? Czy mam w różne miejsca walić?
No.
Staraj się strzelać w okienko, w silnik, czyli z tyłu, bądź w załogę całą.
To jest...
<laughs> Czyli wszędzie. Lub w amunicję, bo może wybuchnąć.
No. O,
Lub ogólnie strzelaj najpierw w gąsienicę, żeby przestał się ruszać. Ogólnie staraj się go trafić.
nie, jebać gąsienicę. No, <laughs> zacznijmy od tego.
Jadę przyjąć sam B. Fuck you all.
Kurwa, co za killstreak.
Ja cię jest nade mną Szymon.
Szymur?
Yep. Ja pierdolę, wjechałem w to gówno krzyżakowe i zginąłem.
Jakie kurwa... A. Masz na myśli zasieki.
Resp się. Resp się, kurwo. Będę zabijać.
Wow, niszczę nawet jak nie niszczę. Jolo. Naprawił mi się czołg? Nie chuja. Zostało mi już tylko chyba działo główne. Fuck. Znaczy działo poboczne. Jedziemy na ich spawna YOLO. Tak się gra w tą grę.
Mhm. No już nie jadę, bo już koniec bitwy.
The best squad. Mi to gówno daje tak na dobrą sprawę.
Daję kasę.
A jak samolotem lecę, to wtedy zdobywam też na czołgi?
Tak.
Aha.
Co?
To ma sens.
A.
Zdobywasz na czołg, w którym aktualnie jesteś. Znaczy, wiesz, zdobywasz normalnie na odblokowanie czołgu, ale także zdobywasz exp na odblokowanie trzeciego czołgu.
Jezu, ja się zesram, zanim tym czołgiem zdobędę coś. Możemy pojechać jeden sam, albo nie. Nie, uda mi się. Jestem ready. To co, trzy bitwy nagramy, czy nie?
Ta, czemu nie? Do boju, lecimy.
A możemy pójść na samoloty? Bo to też trzeba...
A wyjebać ci?
To też trzeba podbić.
Nie.
Przyszła do mnie, nie wiem skąd.
Szymon, jesteś ziemniok.
Jesteś ziemniak.
Wstydź się, kurwa.
Oczy kur. Znaczy jesteś cebulak.
No i ci wyjebie.
No to dawaj. Dobra. E, chodź na nord.
Znowu to samo.
Na nord, panowie, nord.
Pierdolę, idę na South.
Czemu?
Bo South jest dobre.
Dobra, to ci pomogę, bo ty jesteś kurwa.
Ja pierdolę te lagi.
Let the bass cannon kick it.
Oh shit.
D, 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 d.
Nie, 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 nie. Mam remix.
Psych?
Nie wiem, gdzie się zrespiłem.
Dobra, Artur, prowadź.
Ja nie wiem, gdzie się zrespiłem.
Przy nas się zespiłeś.
To dobrze.
Chodź, Jacob.
To jedziemy!
Jedź, jedź za nami.
Wywal go!
Wyjebał.
Pierdolino.
Bee.
<laughs> Jezu, co się dzieje z tym?
Penetration.
No w dupę, jakiś obcy nawet mnie pierdoli.
Pierdol Amerykańcowi. Ty kurwo je, jebany Amerykańcu.
Dobra. <laughs> Artur.
Co?
Znaczy nie, wróć. Szymon, kiss my ass. Jadę nad tobą. No czemu mnie bijesz, cioto? Już kurde płonę.
To nie ja!
Jeszcze w...
No ty cioto plasto, kurwa, rozpierdolę.
Jeszcze we mnie się przebiło.
No zobacz, jak dymie.
No, kurwa.
A nie, sorry. To do mojego driftu.
To
Przestań we mnie strzelać, Szymon.
<laughs> Czemu tu zawsze się walczy o punkty?
No co za małe kurwy.
Nie można... Idziemy na A? Powiedzcie, że na A.
No. Aha.
To dobrze.
Nie, lecimy na C.
Rozpędź się.
Mam...
Rozpędź się.
Jestem pierwszy prawie. Mam pięć punktów.
Lol.
Zaszranie do, do Artura.
Kurwa, kto do mnie strzela? A, to ta kurwa.
E, ten za tobą, e, M, M trzy.
Widzę, rozjebię mu. Oj. Suck it up.
Szukaj okienka. Target on damage. Dobra, czuję, że nie dam rady mu.
Jolo.
Dobra, trafiłem w ziemię. O, tu jest, tu jest jakiś mały cel, ja go zabiję.
No ty kurwo! Pikachu po wylewie jebany. Dobra, zajebałem. Co to tam jedzie? Jakiś zapierdala. Kurczysyn.
Nie wiem, staram się go trafić w gąsienicę.
Dostał krytykę ode mnie.
Dobra, padł, padł, padł.
Pada, pada.
Już padł. To, to już padł.
Dobra, padł.
Dobra.
Zniszczyłem go.
Nawet nie dostałem asysta, mu jebnąłem krytyka, że się zesrał.
Bo ja go zniszczyłem.
Enemy kill assist.
Ty kurwo.
Dostałeś, Kuba, asystę?
No jakiś zajebany cwel mnie rozwalił mi gąsienicę.
No to zniszcz go.
Pomocy.
O kurwa, nie dam mu rady, co?
Znaczy, nie zajebany.
Cofaj się, cofaj się.
Aha, on już umarł.
Ale tam są jeszcze.
You're capturing zone A.
Gdzie są? Nie wiem.
Wypchnę Szymona.
To ja.
Oj, sorry, sorry.
Dobra, i tak nikogo nie ma na razie.
Tam po lewej zaraz nas ktoś pewnie do pierwszy. A, zone captured.
Nie, whatever. No i to. Dobra, to teraz czekamy.
Ruszamy się dalej?
Nie, czekam, aż ktoś wyjedzie i będziemy walić w podwozie.
Tak jak ja teraz? Okej, dobra.
Nie, tutaj, tutaj gdzie ja.
Tak jak ja wyjeżdżam. W sensie tak będziemy go walić.
Tak się umiera, Kuba.
A kumin.
To się zreperuje. Mogę strzelać, kiedy reperuję?
Ta.
Tak.
Jeśli nie reperujesz działa.
Tylko nie możesz po prostu jeździć. A, no, no to ma sens. A, to to ma sens.
Nie, kurwa, strzelaj podczas naprawy działa. YOLO, right?
A, to tego nawet nie trzeba wytłumaczyć.
Co, co, co się najwyżej stanie? Nie wiem, rękę mi odjebie. Eh, casual.
Palcze. Pięta palce.
Palece.
Dobra, chodź.
O, dostał! Oj! Oj!
No ruszaj się. O, ogórek działa.
<laughs> Ogórek ciała, kurwa.
Dobra.
Strzelaj w okienko!
Dobra, mam zielone.
Dostałem.
Szczylam.
Pomocy!
Dostał w coś. Szczylam. Dostał w coś drugi raz. Szczylam. Dostał w coś trzeci raz.
Kogo ty strzelasz?
Z Ground Unit. <laughs> Serio?
Aha, <laughs> poważnie. S S.
Ej, od lewej, od lewej, od lewej, od lewej. Trzeba przejechać, panowie, bo tam nas wystrzelają zaraz.
No jadę. Czekaj, to jakiś M dwa się kampi.
Wiem, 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 wiem.
Hashtag Pikachu po wlewie.
Kurwa, nie zdążyłem. Dobra, dogonię go.
Dobra, mate.
<laughs> Jak go nie dogonię go.
Trzymaj go tam.
Kurwa.
Kurwa, ten drift.
O.
Dobra, trafiłem go w coś. Ale zaraz zginę.
Cześć, silnik mu... No to chowaj się, chowaj się.
Nie, co ty, żartowałem, ja nie dam mu rady. He, Ground Unit Destroyed.
Asysta. No i ładnie.
Asysta.
Ale to jest Ground Unit Destroyed, to jest gracz czy Ground Unit?
To jest gracz. To był gracz.
What?
No to gracz cały
To był
Nie, to nie był
czas.
gracz.
gracz.
To był gracz.
O kurwa, zabiłem dwóch graczy.
Bo miał cały czas nick nad sobą.
<laughs> Ale jestem zajebisty.
Jej.
Ej, ten ogórek rządzi.
Uważajcie. O kurwa.
Oj, coś się złego tam dzieje, co?
A, a.
Ale was, was strzelają. Asysta.
Możesz mi go kurwa zostawić?
Here's Johnny. Tuf.
To już będzie kurwa... Kurwa, gratuluję. No co za cwel!
Yeah!
Ale ty jesteś zajebany ćpu.
Tak mi kurwa robisz na samolotach. Muszę się zemścić.
Nie robię tak samo.
Oj, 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 bomby, bomby. Żyjesz, Artur?
Ta, no przez... Nie strzelaj kurwa we mnie.
A to nie ja.
No to, to już drugi, którego mi zajebaliście. Kurwa, nawet...
Zajebaliśmy. Witaj w naszym świecie, cioto.
Mogę powiedzieć nawet... Nawet trzeci powiem.
Już wiesz, jak się czuję na samolotach?
O, o, zajebiemy mu kolejnego. Target undamaged. Dobra, tu, tu jest problem.
Ja pojechałem na ich caps... Ja pojechałem na ich spawning pointa. O, widzę go. Czekaj, czekaj, czekaj.
Hehe.
No wy kurwy.
Hehe. Znalazłem okienko.
<laughs>
No pierdolcie się wszyscy. <laughs> Jebać twoje okienko.
Dobra, wróg, wróg, wróg.
Ej, dostajesz za teamworka, to się odwal.
Nie, nie dostaję. No to kurwa...
No ja dostaję, upośledzony jesteś. Czekajcie.
dwieście kasy, wow. Majątek do kurwa.
No, ile razy już tak zrobiliśmy? Kilkanaście.
Uważaj, zaraz wyjedzie.
Co wyjedzie? Ja tam jadę na ich drugiego spawn pointa.
Co wyjedzie? O, coś jest tutaj.
Czemu jestem sam?
Ja pojechałem dalej. Jestem po twojej prawej.
Jest nic mówić, ale nie mogę mu nic zrobić.
No strzelaj w okienko!
No nareszcie coś zniszczyłem i jeszcze się kurwa palę, palę.
<laughs> Te emocje, te wybuchy! <laughs>
Fajszysz się?
<laughs> Chyba zrage quitował.
Czekaj, bo ktoś... No i strzelaj we mnie, cioto! <laughs> Zginął.
No i dobrze, właśnie chciałem cię zajebać, ale działo mnie ten.
Ciota pieprzona. Nawet nie umie przyjąć do wiadomości, że jest najsłabszy.
Co?
O, a jest na tobą.
Jadę do ciebie, Arturku. Czemu jesteśmy na ich spawnie? Jesteśmy the best składem again.
Jej, co niespodzianka.
Jestem ostatni. Again.
That escalated.
W sensie w naszym składzie.
A, gatemate. Ale i tak jesteś na środku. To i tak dobrze.
Tylko że strasznie te czołgi się długo nabija.
Mm, trochę. Nie wiem, ja myślę, że tak samo jak samoloty.
Wow, gaśnicę nabiłem dopiero kurwa teraz.
Nie, samoloty to na trzecich tierach wystarczy mi pięć bitew, by nabić.
The fuck.
Czy tam dziesięć. A jestem na pierwszym i to moja szósta bitwa.
No.
I kurde gówno dostaję. Dobra, panowie. Kończymy ten odcineczek.
Tak. Mam nadzieję, że...
Trzymajcie się wszyscy.
że...
Także tak, żegnajcie.
I zobaczymy w następnym odcinku, kiedy dalej będziemy stealować Simonowi kille.
No.
Prepare your anus.